Sasza, przed nami mecz z Jagiellonią Białystok. To chyba dobry moment, żeby powtórzyć wynik z jesieni, gdzie wygraliśmy na wyjeździe cztery do zera. Takie, takie zwycięstwo na pewno poprawiłoby nam wszystkim humory po tych dwóch ostatnich porażkach.
Tak, jak wy powiedzieli, no, mamy dwie porażki. Teraz e, trzeba się skupić na siebie i e, patrzeć, e, jak, jak, to, e, jak zrobić wszystko, co by wygrać ten mecz z Jagiellonią. Oczywiście e, pierwszy mecz, ostatni mecz cztery zero wygraliśmy na, na Jagi, tak da teraz na pewno będzie e, ciężko. Jaga też walczy o coś, o, o puchary. Oni po naszym meczu też mają puchary, tak da na pewno będzie jakie rotacje u składu. No zobaczymy, wyjdziemy na jutro i mam nadzieję, że uda się wygrać.
Wspomniałeś o tym, że Jagiellonia i Zagłębie walczą o coś. Jesteśmy praktycznie bezpośrednimi sąsiadami w tabeli i mamy bardzo podobne, e, podobną liczbę punktów na, na koncie. To chyba też doda takiego smaczku temu meczowi, że każdemu będzie zależało na tym, żeby wygrać.
Tak, teraz tabelka wygląda e, podobno. Wszyscy zespoły walczą e, o, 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 o coś. E, Mamy cztery pięć zespołów, też samo punktów mamy wszyscy, tak da każda wygrana e, da, idzie na plus, tak da trzeba wygrać e, z początku piątek, a po piątku zobaczymy, jak się to, e, jak to będzie wyglądać następny mecz.
Jakiego meczu się spodziewasz z Jagiellonią?
Na pewno będzie ciężko, pogoda też nie pomoże na jutro, będzie tak ciepło. Mam nadzieję, że co nam się uda lepiej wyglądać jak ostatnie dwa z, z Pogonią i z Piastem. I chcę też powiedzieć, potrzebujemy pomoc kibiców. My dajemy, będziemy robić wszystko, co by wygrać ten mecz i zrobić trzy punkty domu u siebie.
Cele K G H M Zagłębia trochę się zmieniają, zależnie od tego, w jakiej kolejce gramy. Na początku, jak rozmawiałem z Tobą, celem była ósemka, tą ósemkę udało się osiągnąć. Potem te nadzieje były rozbudzone, bo byliśmy bardzo blisko tej strefy pucharowej. Teraz dwie porażki, troszkę się oddaliliśmy, ale tak jak klub komunikuje na plakatach przedmeczowych i grafikach przedmeczowych, Zagłębie Lubin nie powiedziało jeszcze ostatniego słowa.
Tak, na pewno. Na tabelce wszystko jest jeszcze do wygrania, tak da mamy jeszcze pięć meczów, trzeba walczyć o każdą wygraną, każdy, każdy punkt może być decydujący o puchary, tak da idziemy krok po krok. Z początku mamy na jutro mecz z Jagiellonią, trzeba zrobić wszystko, co by ta trzy punkty została tutaj, a potem już będziemy rozmawiać i będziemy zobaczyć, jak to będzie wyglądać.